Cześć, moi drodzy uczniowie, witam Was w kolejnej lekcji z ćwiczeniami, która jest kontynuacją lekcji 65. Tej o naszym słynnym worku czasowników niedowiarków. Jak zwykle polecam Wam najpierw obejrzeć lekcję 65, zanim przystąpicie do ćwiczeń. Link znajdziecie jak zwykle w opisie. Zanim zaczniemy, chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować za wszystkie subskrypcje, komentarze i lajki. Naprawdę, to dzięki Wam ten kanał się rozwija. A jeśli jeszcze nie kliknęliście suba, to właśnie teraz jest ten moment. Kliknijcie subskrybuj, zostawcie łapkę w górę, komentarz. Dajcie po prostu znać, że jesteście obecni na lekcji. Udostępnijcie ten film komuś, komu może się przydać i oglądajcie do końca, bo to właśnie dzięki temu YouTube pokazuje moje filmy dalej, a wy zapewniacie sobie kolejne lekcje, więc wszyscy na tym korzystamy. Serdecznie zapraszam. Moi drodzy, weźmy sobie pierwszego reprezentanta naszego worka czasowników niedowiarków. Będzie nim speak, czyli mówić, rozmawiać. Moi drodzy, wy mnie już doskonale znacie i wiecie, że ja lubię sobie język angielski fajnie rozpisać, żeby wszystko to miało sens i podzielić. Podzielimy sobie zawsze na drużyny niebieskich i zielonych. Tym razem nie może być inaczej i zrobimy dokładnie to samo. Popatrzcie. Drużyna niebieskich, drużyna zielonych. Na pewno pamiętacie, jak nasze czasowniki zachowują się w drużynie niebieskich, jeżeli chodzi o czas present simple, czyli ten ogólny. Bo dzisiaj, moi drodzy, nie tylko dzisiaj, ale na każdej lekcji teraz, do tej pory ćwiczymy sobie mechanikę języka angielskiego, czyli ten czas present simple, teraźniejszy ogólny oraz past simple, czyli przeszły. I tak, w present simple to nasze speak wygląda następująco. No nic się nie zmienia, po prostu speak. Na pewno pamiętacie, co się dzieje w zielonych. No w zielonych musimy dodać to s. Musi ono wybrzmieć, czyli speaks, speaks, speaks. A jak to wygląda w przeszłości? No ciekaw jestem, czy pamiętacie, czy ostatnią lekcję oglądaliście. Jak nie, to polecam najpierw to zrobić. Ale spokojnie. Zobaczmy sobie, jak to wygląda w przeszłości. Mamy speak i jeżeli chcemy wysłać to w przeszłość, to musimy użyć tego dźwięku niedowierzania. Musimy się zdziwić, tak? Czyli oh, spoke, spoke, spoke. Ok? Dobrze, moi drodzy. Zaczynamy ćwiczenia, ponieważ ściągę już mamy całą po lewej stronie. I teraz zamiast od razu podawać wam przykłady, to ja będę czegoś od was chciał, żebyście coś mówili, pytali i tak dalej. Oczywiście ja wam później to wszystko pokażę. Dobrze, moi drodzy, spróbujcie powiedzieć po angielsku coś takiego. Ja często rozmawiam ze swoim nauczycielem. Ja często rozmawiam ze swoim nauczycielem. Spróbujcie.
Dajcie sobie takie 5-15 sekund. Jeżeli trzeba, to zatrzymajcie ten filmik, no bo my musimy lecieć dalej. Dobrze, mam nadzieję, że to zrobiliście. Zobaczmy sobie, jak to będzie. I often speak with my teacher. I often speak with my teacher. Ja często rozmawiam ze swoim nauczycielem. Dobrze, moi drodzy, mam nadzieję, że wam się udało. A teraz, moi drodzy, spróbujcie zapytać się mnie, czy ty często rozmawiasz ze swoim nauczycielem. No? No pewnie, że tak. Do you often speak with your teacher? Do you often speak with your teacher? Dobrze, moi drodzy, co jeszcze chciałbym do tego powiedzieć, że no niestety albo stety, mam nadzieję, że jeżeli macie jakieś lekcje języka angielskiego z kimś, to mam nadzieję, że na każdej lekcji bardzo często rozmawiacie w tym języku i wasz nauczyciel was ciągnie za język, tak przysłowiowo, i zmusza was, żebyście coś tam porozmawiali. Jeżeli nie, to uciekajcie jak najszybciej z takich lekcji języka angielskiego. Macie mówić, ok? Dobrze, moi drodzy, to teraz ja was się pytam. Do you often speak with your teacher? Do you often speak with your teacher? Spróbujcie króciutko odpowiedzieć. Dobrze. Yes, I do. A spróbujcie teraz zaprzeczyć, co mam nadzieję, że nie jest prawdą, ale spróbujcie, jakbyście to zaprzeczyli. Króciutko. Dobrze. No, I don't. No, I don't. Proste, moi drodzy? No pewnie, że proste. Lecimy dalej, moi drodzy. Lecimy dalej i teraz w takim razie weźmy sobie kogoś z drużyny zielonych, ok? I spróbujcie, moi drodzy, powiedzieć coś takiego. On często rozmawia ze swoim nauczycielem. On często rozmawia ze swoim nauczycielem. Spróbujcie. Dobrze. He often speaks with his teacher. He often speaks with his teacher. On często rozmawia ze swoim nauczycielem. Popatrzcie, moi drodzy, jak tutaj zmieniliśmy z my teacher, your teacher na his teacher. Pamiętajcie, wy to zawsze musicie zmieniać, tak? Nie może to być my teacher, bo było, że on często rozmawia z moim nauczycielem. A to ma być z jego, ze swoim nauczycielem. Mamy speaks, bo mamy he. Dobrze, a teraz, moi drodzy, spróbujcie się zapytać, czy on często rozmawia ze swoim nauczycielem. Czy on często rozmawia ze swoim nauczycielem. I lecimy. Dobrze. Does he often speak with his teacher? Does he often speak with his teacher? Bardzo dobrze, moi drodzy. No i super. No i super. Odpowiadamy na to. No ja was się pytam, does he often speak with his teacher? No i spróbujcie odpowiedzieć, że tak.
Dobrze. Yes, he does. Super. A spróbujcie to zaprzeczyć. Dobrze. No, he doesn't. No, he doesn't. Ok, moi drodzy, lecimy dalej. Moi drodzy, teraz spójrzmy sobie, jak wygląda ta przeszłość. No speak, speaks, wymazujemy i w przeszłości wszyscy chórem, nieważne czy niebieski, nieważne czy zielony, zdziwią się okropnie i powiedzą spoke, spoke, spoke. No dobrze, moi drodzy, to teraz chciałbym, żebyście się mnie zapytali, albo żebyście powiedzieli, nie, nie zapytali, tylko stwierdzili fakt, powiedzieli, że ja rozmawiałem ze swoim nauczycielem we wtorek. Ja rozmawiałem ze swoim nauczycielem we wtorek. Spróbujcie. Zatrzymajcie ten film, jeśli trzeba, bo my lecimy dalej. Boom. I spoke with my teacher on Tuesday. I spoke with my teacher on Tuesday. Rozmawiałem ze swoim nauczycielem we wtorek. No dobrze. A teraz zapytajcie się mnie, zadajcie pytanie w przeszłości, czy ty rozmawiałeś ze swoim nauczycielem we wtorek? Dawajcie. Dobrze. Did you speak with your teacher on Tuesday? Did you speak with your teacher on Tuesday? Ok? Czy ty rozmawiałeś ze swoim nauczycielem we wtorek? Ja wam teraz zadaję pytanie. Did you speak with your teacher on Tuesday? Spróbujcie na nie odpowiedzieć, że tak, że rozmawialiście. No, tylko króciutko. Dobrze, bardzo dobrze. Yes, I did. Yes, I did. Yeah? A teraz zaprzeczcie to. Super. No, I didn't. No, I didn't. Moi drodzy, proste? No pewnie, że proste. Moi drodzy, lecimy dalej. Pobawimy się teraz z wake. A mianowicie wake up, czyli budzić się. Budzić się, ok? No i moi drodzy, jak zwykle, niebiescy wake, niezieloni wakes, wakes. Przeszłość też bardzo prosto, po prostu wake. Tutaj mamy tego niedowiarka, więc zamieni nam się to w woke, woke, woke. Ok? Ćwiczyć, ćwiczyć, ćwiczyć. No dobrze, moi drodzy. <clears throat> Teraz lecimy sobie dalej. Chciałbym, żebyście powiedzieli najpierw w tym present simple, tym teraźniejszym, że ja budzę się o piątej. Budzę się o piątej. Spróbujcie.
Dobrze, bardzo ładnie. I wake up at 5 o'clock. I wake up at 5 o'clock. I wake up at 5 o'clock. Dobrze, moi drodzy, a teraz spróbujcie zapytać się mnie, czy ty budzisz się o piątej. Spróbujcie. Bardzo dobrze. Do you wake up at 5 o'clock? Do you wake up at 5 o'clock? Dobra, teraz ja się was pytam, do you wake up at 5 o'clock? Odpowiadacie, że tak. Dobrze. Yes, I do. Że nie? No, I don't. No, I don't. Bardzo ładnie, moi drodzy. No lecimy dzisiaj naprawdę super, nie? Dobrze, moi drodzy, a teraz spróbujmy powiedzieć, że ona budzi się o 7. Pamiętajcie, drużyna zielonych to jest she, czyli ona. Dobrze. She wakes up at 7 o'clock. She wakes up at 7 o'clock. A zapytajcie się teraz, czy ona budzi się o 7. No pewnie, że tak. Does she wake up at 7 o'clock? Does she wake up at 7 o'clock? To ja mam teraz pytanie do was. Does she wake up at 7 o'clock? Odpowiedzcie, że tak. Yes, she does. Yes, she does. A odpowiedzcie, że nie. No, she doesn't. No, she doesn't. Dobrze, moi drodzy. No dobra, no to chyba lecimy do tej przeszłości. Wymazujemy wake i wakes. Wszyscy chórem znowu się zbiorą, niebiescy z zielonymi się połączą i powiedzą co? Woke. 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 No to teraz, moi drodzy, powiedzcie coś takiego. Ja budzę się o 5:00 w niedzielę. Ja budzę się o 5:00 w niedzielę. Lecimy. Dobrze. I woke up at 5 o'clock on Sunday. I woke up at 5 o'clock on Sunday. No dobrze, a teraz zapytajcie się, moi drodzy, mnie, czy ty budzisz się w niedzielę o 5:00. Lecimy. Super. Did you wake up at 5 o'clock on Sunday? Did you wake up at 5 o'clock on Sunday? Tak? Czy obudziłeś się o 5:00 w niedzielę? Tak? Czy obudziłeś się o 5:00 w niedzielę? No dobrze, moi drodzy. Teraz ja się was zapytam. Did you wake up at 5 o'clock on Sunday? Did you wake up at 5 o'clock on Sunday? Spróbujcie odpowiedzieć, że tak.
Dobrze. Yes, I did. Że nie? Dobrze. No, I didn't. I popatrzcie, moi drodzy, jak tu dużo tej mechaniki tych czasów języka angielskiego można sobie zrobić, powtarzając to cały czas, ucząc się, utrwalając. Moi drodzy, proste? No pewnie, że proste. Lecimy dalej. Moi drodzy, zrobimy sobie jeszcze ostatni przykład, słowo write, czyli pisać. Write. Ok. Drużyna niebieskich będzie to widziała w ten sposób. Write. Drużyna zielonych będzie to widziała w ten sposób. Writes. Writes. Ok? Popatrzcie, moi drodzy, wsłuchajcie się. Ja tego W nie wymawiam. Tego się nie wymawia. Zaczynamy od R. Write, writes. Ok? A jak to będzie wyglądać w przeszłości? Zobaczmy. Jak zwykle, w tym wypadku musimy być bardzo zdziwieni, tak? Czyli O. Zobaczmy. Wrote, wrote, wrote. I też nie ma tu tego W. Ok? Nie czytamy po prostu tego W. Dobra, moi drodzy. Teraz w takim razie chciałbym, żebyście coś powiedzieli. Mianowicie spróbujcie powiedzieć: ja piszę listy. Po prostu w czasie tym teraźniejszym, ogólnym piszę listy. Może na święta Bożego Narodzenia, prawda? Zobaczmy. I write letters. I write letters. Ja piszę listy. I write letters. Ok, a teraz spróbujcie się mnie zapytać, czy ty piszesz listy. Lecimy. Kto potrzebuje, to zatrzymuje film, a my lecimy dalej. Do you write letters? Do you write letters? Bardzo dobrze. Moi drodzy, teraz ja was pytam. Do you write letters? Do you write letters? Spróbujcie odpowiedzieć, że tak. Yes, I do. Ok? Spróbujcie krótko zaprzeczyć, że nie. No, I don't. Bardzo dobrze. No to, moi drodzy, teraz w takim razie lecimy sobie dalej i zrobimy to samo, ale z zielonymi. Spróbujcie powiedzieć, że on pisze listy. On pisze listy. Lecimy. Dobrze. He writes letters. He writes letters. Ok? A teraz spróbujcie zapytać się, czy on pisze listy. Lecimy.
Dobrze. Does he write letters? Does he write letters? Ja was się pytam, a wy króciutko odpowiadacie, że tak. Does he write letters? Does he write letters? Odpowiedzcie. Dobrze. Yes, he does. Zaprzeczcie. No, he doesn't. No, he doesn't. Bardzo dobrze. Moi drodzy, co teraz? Wyrzucamy to nasze write i writes, bo teraz wszyscy głośno, chórem powiedzą write w przeszłości, czyli wrote, wrote, wrote. No i dobra, moi drodzy. Chciałbym, żebyście teraz powiedzieli, że ja napisałem list w piątek. Napisałem list w piątek. Spróbujcie. I wrote a letter on Friday. I wrote a letter on Friday. Ok. Zapytajcie się mnie, czy ja to zrobiłem. Dobrze. Did you write a letter on Friday? Did you write a letter on Friday? Bardzo dobrze. Teraz ja się was zapytam, a wy odpowiedzcie, że tak. Did you write a letter on Friday? Did you write a letter on Friday? Spróbujcie. Dobrze. Yes, I did. No i zaprzeczcie. Dobrze. No, I didn't. No i co, moi drodzy? Proste? No pewnie, że proste. Jeżeli podobają wam się takie ćwiczenia, to wiecie, co robić. Like, komentarz, przywitajcie się. Powiedzcie po prostu hi Greg. Ja zawsze czytam, zawsze odpisuję. Oglądajcie moje filmy, które pojawiają się teraz, żeby być zawsze na bieżąco. No i oczywiście do zobaczenia na kolejnej lekcji na moim kanale. Cześć i pa!